Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś nagrywam po raz kolejny z domu, sytuacja się powtarza, jest mniej więcej tak jak było rok temu, czyli jestem na etapie po prostu oczekiwania na tak zwany wyrok skazujący, czyli jeszcze nie wiem, ile przyjdzie mi tutaj siedzieć i generalnie jak to wszystko potoczy się dalej. A jak tylko będę coś wiedział, to oczywiście będę Was informował na bieżąco, natomiast na chwilę obecną sytuacja jest taka, jak wspominałem na wczorajszym live'ie, czyli czekamy na wymaz i czekamy na wyniki i wtedy będziemy wiedzieli, ile czasu będę siedział w domu i ile czasu będziecie bez normalnych filmów. Przeglądałem dzisiaj materiały, które nagrałem wcześniej i żaden z tych filmów nie nadaje się do publikacji, bo nie jest jeszcze w pełni skończony, więc mam kilka rzeczy, które pewnie uda mi się nagrać i pokazać Wam z domu. Pokażę Wam też kilka książek, które gdzieś tam czytuję, książek właśnie takich branżowych, tematycznych, związanych z tym, co się na co dzień na kanale dzieje. Natomiast na chwilę obecną niestety nie wiem, ile przyjdzie mi siedzieć w domu, ile będziemy bez normalnych filmów. Chciałem, żebyście to wiedzieli. Dzisiaj materiału nie będzie, a kiedy się pojawi następny, już taki normalny, to pewnie dowiecie się z jakiegoś tam kolejnego vloga, z kolejnego ogłoszenia, bo myślę, że jak już będziemy znali wyniki, będę wiedział, ile przyjdzie mi tu posiedzieć, to na pewno się z wami z tym podzielę. A tymczasem co? To nie jest game over. Jeszcze będziemy działać. Natomiast teraz czeka nas chwilowe spowolnienie. Wam życzę oczywiście dużo zdrowia, pozdrawiam was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska, hej!